Zwiedzanie gospodarstw i wsi oraz miast Saksonii Rosenheim, Herrenhut, Oybin, Drezno oraz Erfurt. Taką podróż studyjną do Niemiec dla gospodarzy zorganizował Związek Śląskich Rolników.
Bym powiedział, e, związanie ze swoim środowiskiem. Mieliśmy okazję Serbołużyczan e, spotkać i, i poznać ich kulturę. Także bardzo wielu, wielokierunkowa i na pewno ciekawa wyprawa.
Poznawanie problemów niemieckich rolników oraz wymiana doświadczeń rozpoczęła się od wizyty w Rosenheim, gdzie naszych gospodarzy powitali przedstawiciele Związku Rolników Niemieckich.
Ja, bei uns sind ungefähr fünfzig Prozent der Bauern im Kreis sind Mitglied im Bauernverband.
W naszym związku zrzeszonych jest około pięćdziesiąt procent rolników powiatu. To nie jest dużo.
Das ist nicht viel und unser Problem ist eigentlich, dass auch die Bauern, die nicht Mitglied im Bauernverband sind, dass sie die gleichen Vorteile haben, äh, für das, was wir also als Bauernverband erkämpfen.
Problemem jest to, że rolnicy, którzy nie są zrzeszeni w związku, mają te same przywileje, co rolnicy zrzeszeni, którzy walczą o prawa wszystkich rolników. W przyszłości chcielibyśmy, żeby wszyscy gospodarze z powiatu Görlitz byli zrzeszeni w Związku Rolników.
Und wir wünschen uns also, dass alle Bauern im Kreis Görlitz Mitglied vom Bauernverband werden.
Ciekawą była wyprawa do Herrenhut, gdzie nasi gospodarze mieli okazję zwiedzić niezwykłą wytwórnię gwiazd świątecznych rozpoznawanych na całym świecie. Dla naszych gospodarzy nowym doświadczeniem było poznawanie współczesnego rolnictwa Saksonii, gdzie dominują duże gospodarstwa, spółki rolne i spółdzielnie. W tym landzie ciekawym przykładem zaradności rolnika jest gospodarstwo, które znajduje się w środku parku przyrody Zittauer Gebirge. Zajmuje się produkcją mleka, wołowiny i prowadzi sprzedaż bezpośrednią oraz plac kampingowy. Tam można zobaczyć przykłady działania rodziny Stel i łączenia różnych gałęzi rolnictwa, tak aby ekonomicznie wyjść na swoje.
Wie viele Personen arbeiten hier so im Betrieb?
Äh, wir haben, also mein Bruder, ich, dann haben wir zwei, also einen Angestellten, einen suchen wir noch und zwei Praktikanten.
Mhm. O, pan, brat jednego zatrudnionego mają, jednego szukają jeszcze do zatrudnienia i dwóch praktykantów.
Wprawdzie nasi rolnicy mieli trochę uwag do stanu otoczenia zagrody, to jednak zaskoczyło ich ogromne zaangażowanie całej rodziny w utrzymaniu tego gospodarstwa odzyskanego po rozpadzie N R D.
Tam jest jak jest. To kwestia jest tego, że u nas, jeżeli by było tak jak tam, to my nie funkcjonujemy, a tutaj dalej jest produkt sprzedawany, są agroturyści na gospodarstwie, wszyscy to widzą i to funkcjonuje.
Ten dzień zakończył się zwiedzaniem miasteczka Oybin oraz spotkaniem z rolnikami zrzeszonymi w Sächsischer Bauernverband. A następnego dnia zaplanowano zwiedzanie dobrze zorganizowanego gospodarstwa w Koten koło Wittichenau, zajmującego się przetwórstwem mleka i sprzedażą bezpośrednią.
Ich möchte Sie recht herzlich begrüßen in der M K H Agrarprodukte G m b H.
Pani Ulrike tutaj z nami będzie chodzić. Witam Was bardzo serdecznie w M K H. Tę spółkę założyliśmy w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Kiedyś to była spółdzielnia z hodowlą i z produkcją roślinną. Mamy dwa tysiące sześćset hektarów użytków rolnych od osiemdziesiątego siódmego roku dzierżawia. Głównie uprawiamy zboża, kukurydzę, rzepak, ziemniaki i szparagi. A więc to oznacza, że jest słabe gleby tutaj. Zaczęliśmy właśnie od opasów. W ostatniej zimy ze względu na braki w paszy żeśmy zrezygnowali praktycznie z tego. Dlatego teraz mamy trzysta pięćdziesiąt krów dojnych tutaj, pięćdziesiąt jałówek.
dreihundertfünfzig Milchkühe stehen.
I rzeczywiście to przykład przekształcenia produkcji i przetwórstwa pod potrzeby rynku po zjednoczeniu Niemiec. To gospodarstwo to lokalna fabryka serów. Jak przekonywali jej pracownicy, są to wyroby z najlepszego zakątka Łużyc, gdzie mleko krów jest ręcznie przetwarzane na ser i inne produkty. Około dwudziestu odmian dojrzewa w naszej piwnicy z serami i codziennie są ręcznie pielęgnowane specjalną solanką. Trzeba przyznać, że była to pouczająca wizyta. Przede wszystkim można było zobaczyć i przekonać się o zaradności gospodarzy za zachodnią granicą. Jak się okazało, także i niemieccy rolnicy, jak nasi, mają swoje problemy i ich nie ukrywają.
Ja, unser Problem sind die Verordnungen von der E U und von Berlin und von Sachsen, die also den Bauern überhaupt nicht gefallen und die jegliche, jegliche Chancen für die Zukunft und für die Wettbewerbsfähigkeit in Europa zunichte machen.
Naszymi problemami są przepisy Unii Europejskiej, niemieckie z Berlina oraz regionu Saksonii, które nie podobają się naszym rolnikom. Ze względu na szanse w przyszłości oraz konkurencyjność europejską potrzebujemy nowej polityki rolnej w Niemczech i w Europie.
Wir brauchen also eine neue Agrarpolitik in Deutschland und in Europa.
W czasie wizyty w Saksonii zaplanowano także krótkie zwiedzanie Drezna, a później przejazd w kierunku Hanoweru i spotkanie z przyjaciółmi Związku Śląskich Rolników w Turyngii oraz spacer z nimi po starówce Erfurtu. Drugą częścią podróży do Niemiec było zwiedzanie targów Agritechnica dwa tysiące dziewiętnaście w Hanowerze. O tym powiemy w kolejnym odcinku programu Nasza Śląska Wieś. Program sfinansowała Fundacja Ludzie, Środowisko, Ekologia.